Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić bohaterki kolejnego filmu. To jest pierwsza bohaterka, która jest bardzo uśmiechnięta. Jest jeszcze podobnie jak jej koleżanka niewyrobiona, gdyż muszę ją troszkę wysiedzić, bo troszeczkę, mimo że jest to piłeczka squishy, jest dosyć twarda. Ta ma, słuchajcie, swoją drugą twarz, mianowicie gdy ją obrócę, robi się lekko skonsternowana. To pod tymi jeźdźcami, którzy są zbyt spięci. Natomiast tutaj są moje dwie stare koleżanki, mięciutkie, wyrobione, już wysiedziane przez setki jeźdźców. Ta, słuchajcie, nawet pewnego razu została zżarta i postanowiłam ją taką uśmiechniętą zostawić. Także następny filmik będzie na temat tego, do czego to całe towarzystwo jest w moim przypadku używane. Pa!